Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Valheim. Widzę, że już jestem trochę za głośno, więc dam się delikatnie ciszej. Dobra, e, słuchajcie, trochę pozmieniałem. Jak widzicie, mamy trzy ule postawione, ponieważ znalazłem dużo siedlisk z miodem e, i zdobyłem trzy królówki. Więc mamy ule, mamy też kocioł z jedzeniem, ponieważ tutaj chcę przygotować. Teraz przedstawię wam plan na dzisiejszy odcinek. Przede wszystkim, jako że mamy klucz do bagien, oczywiście wyleciał nam z ostatniego bossa, to teraz przewędrujemy. Tędy, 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 tędy. Oczywiście mamy portale, więc spoko. Ten portal jest obudowany, pokażę wam go też. E, I myślę, że ten portal też obudujemy, zanim pójdziemy gdzieś dalej. I uderzę albo tutaj, albo tutaj na bagna. Z tego względu, że chcę znaleźć dungeon, żeby w dungeonie zdobyć następny kruszec, ponieważ będziemy się chcieli udać na zimę. Żeby się udać na zimę. Tutaj mamy zimę przy biomie naszym, przy domku, więc to jest super. Chatę wam już pokazywałem w ostatnim odcinku, ale możemy sobie zrobić małego M T V Cribsa, zobaczcie. Bo chyba tylko zbudowałem i wam przeciąłem odcinek z tego, co pamiętam w montażu, więc ja się szybko najem. Oczywiście nasze wspaniałe drzewo jest otoczone również, chronione będzie do końca świata. Tutaj zrobimy sobie później wielki ogród, jak tylko zdobędę marchewki i tak dalej. Powiem wam, że miałem kilka ataków i naprawdę na grubo e, ta palisada się trzymała, bo no, zdarzyło mi się zginąć, ok? Bo blisko i bym, bym po prostu padł. Więc byłaby lipa. Ja tutaj wrzucę węgiel do odlewni, dobra. Myślę, że się przepala chyba cyna, a to nieważne. M T V Cribs. Mam tutaj piękny ganeczek, a raczej taki wiatrołap, pyk, pyk. Tutaj mamy oczywiście fermentator, który jest chwilowo pusty, ale wykorzystamy go z tego względu, że tu już wszędzie wstawiłem podłogę, tam jest niższy poziom, bo skrzynki były wstawione, także tak musiało to wyglądać. Dodałem sobie dywanik, jest comfy. Tu mamy dużo skrzyń, mamy jeszcze ten kamień runiczny, który nam chroni bazę, kamień strażniczy, ale to nie o to chodzi. Widzicie, kiełbaskę już sobie stworzymy. Nie mam niestety więcej osetu, ale to ogarniemy na później. Kiełbasa dodaje aż sześćdziesiąt życia i czterdzieści kondycji, więc tak naprawdę dużo lepiej niż mięso z Niksy. A chyba trzech mięs nie można zjeść, nie jestem pewien, więc raczej będziemy się karmić grzybami jeszcze, ale w razie czego mięso z Niksy ze sobą wezmę. Także to jest kolejne źródło jedzenia, które będziemy chcieli robić. Oraz królewski dżem, to też jest piękne, bo trzydzieści życia, czterdzieści kondycji, czas trwania tysiąc dwieście sekund, więc naprawdę dosyć długo. I to też będziemy musieli zrobić, więc maliny i jagody to będzie nasz kolejny cel do zbierania. Dobra, w każdym razie będę chciał zrobić to. Baza miodu pitnego, odporność na mróz. Potrzebujemy do tego miód, oset, worek krwi i oczywiście oczy krasnoludów. Mamy dziewięć miodu, widzicie? Cyk. Jeszcze jeden miód, będziemy mieli dziesięć miodu. E, resztę składników mam. Tak mi się wydaje, że mam wszystko z tamtego, co było wymagane. Lecę. Lecimy do portalu, słuchajcie. Zmieniłem też moc na moc Eiktyra z powrotem, z tego względu, że no tamta moc starca przydała nam się tylko do ścinania drzew. Ja już drzewa swoje naścinałem, zrobiliśmy małe ulepszenie bazy. Jeszcze później będę z tyłu wyprowadzał. E, czekajcie, troszkę ściszę, bo widzę, że na O B S bardzo ten dźwięk wywala. Dobra. Ja jeszcze na drugiej stronie będę wywalał potem e, balkonik i będę łączył z taką dużą wieżą strażniczą. Tutaj mamy proste ogrodzenie tej y, baski, taką powiedzmy małą bazę wypadową sobie zrobiliśmy. Będziemy ją potem powiększać, ale na chwilę obecną oczywiście jagódki zbieramy, tak jak mówiłem, będą nam potrzebne do dżemu. Na chwilę obecną lecę po prostu tam, gdzie trzeba.
Osety też zbieramy, bo tu nowe crafty naprawdę nam odblokują dużo większą pulę zdrowia i tak dalej, i tak dalej. A trzeciego bossa dzisiaj chłopaki robili chyba w czwórkę, więc wiem, że to już naprawdę nie są żarty i Bonemass jest potworem, który no jest wymagający, nie? Ten boss już, ten boss już jest naprawdę z jajem, powiedzmy, okej? Okej, jeszcze zobaczcie, możemy się najeść jednak wszystkimi rodzajami mięsa. O mój Boże. Jezu, tam mnóstwo jest. Bloba również niszczymy. Akurat ja mam bardzo mocne łucznictwo, bo wiedziałem, że będzie potrzebne na te potworki, no bo im się nie można dać trafić. Ani nawet, kurczę, na sekundkę. One biją takie ilości z trucizny. Zresztą mieliście przyjemność, a raczej nieprzyjemność, zobaczyć w jednym z ostatnich odcinków. Nie wiem, czy wszystkie to już są? Nie, jeszcze jedna. Szybko zbieramy worki i spierdzielamy z wody. Tak jak mówię, nie możemy dać się trafić. Mamy siedem worków krwi, więc super. Za potencjalne trzy mikstury mamy. Nie wiem, w ilu one, jakby w jakiej one ilości są po tym krafcie, ale jak będziemy mieli trzy, to już jest i tak dużo, ok? Nieważne, czy trwają minutę, dwie, to już będziemy mogli coś na tej zimie polatać, bo zależy mi też na tym, żeby zdobyć materiały z zimy, bo tak jak mówię, no to nam jest potrzebne do po prostu upgrade'u i do progresu. Dobra, szukamy dungeona na tych cholernych bagnach. Powiem wam szczerze, bez odporności na trucizny musimy być bardzo ostrożni. Miedź wypadowa, dobra, będę wiedział. Powiem wam, że mam trochę stresa, bo tak jak w tych otwartych terenach, to ja naprawdę mogę sobie tam uciekać, kajtować. Tak, jeżeli będą trujące bestie w lochu, zamkniętej w małej przestrzeni, no to może być krucho. Czasem się skończy odpoczynek i będziemy mieli naprawdę mega problem. Wow, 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 wow. Shit. Draugr na dwóch gwiazdkach w takim małym terenie to jest już... To już jest godny przeciwnik. Cholera. A ja bez energii. O shit. Dobra, cofnijmy się na razie. Załadujmy się trochę. No, zapowiada się nie, nie lekko. Dobra, dostał jakiegoś kryta chyba. Dobra, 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 ustabilizowało się. Tamtego musimy rozstrzelać. Okej, padł. Elegancko. No jak wybijemy wszystkie te pijawki, też powinno być bezpiecznie, co nie? Nie wiem, czy one się respią, czy nie. Dobra, wolę nie, wolę nie testować. <laughs> Dobra, ale się przejaśniło, chociaż tyle, chociaż tyle. Cyk, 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 cyk. Pięć kamienia. Jeszcze nie mam? Mam trzy, okej. O fuck.
No i co teraz? Come on. Nie, no nie rób mi tego, gierko, proszę cię. Ja pierdolę. No nie. No nie, no to jest żart. Dobra, przynajmniej tu nie wchodzą. Ja to skopię. <laughs> Jaka przygoda, no nie mogę. No nie mogę. Jezus Maria, jak blisko. Dobra, mam, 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 mam. Dziękuję. Usiądź. Odpoczynek, proszę. Cokolwiek. Raczej są tylko ryby. Już są piranie w tej grze, ale come on. Dobra, lecimy. O. Dobra, okej, jesteśmy na drugiej stronie. <laughs> Wszystkiego się teraz boję już w tej grze, naprawdę. <gasps> Dobra, mam nasiona marchwi. Widzowie, powiem tak, kurczę, ludzie. Zwiedzam już ten świat tak długo. Zobaczcie, ile ja zwiedziłem. Tu były bagna, które zwiedziliśmy pierwsze, nic nie było. Drugie bagna całe zwiedziłem, nie było nic. Poleciałem tutaj, przepłynąłem rzekę. Tędy, tędy, tędy wzdłuż. Przepłynąłem drugą rzekę podwójną. I jestem w tym miejscu teraz, nie? Jest kolejna zima, no kurczę. No ta zima to jest blokada dla mnie niestety. Ja potrzebuję bagien teraz, a na bagnach potrzebuję cholernego dungeonu. Bo dzięki tym workom z krwią możemy robić e, mikstury na zimę, więc i tak jest win-win, nie? Po to tu przyszliśmy głównie. Dobra, teraz tak, co ja chcę stąd? Skórki zawsze na propsie. Skóry z trolla już też mam tyle, że tak szczerze. Nie wiem, czy ona jest później do czegoś potrzebna, ale mamy ze czterdzieści, więc na pewno nam wystarczy, jak na mnie tylko. Tam zobaczcie, jest już krawędź drzewa, więc... Kurczę, kolejna przestrzeń nam się otwiera nowa. <laughs> Do zdobywania jakichś nowych doświadczeń. No, jak byk, tutaj jest krawędź drzewa, ej. Ono gdzieś tutaj się musi kończyć, tu. Może tu. Ej, podpłyniemy tam sobie któregoś razu. Bo to jest naprawdę tak blisko, że aż szkoda nie skorzystać. Wow, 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 wow. A tamto, to ja wiem, co to jest. To jest wyspa, tylko musiałbym mieć żelazny kilof. To jest wyspa y, na grzbiecie potwora. Ona się rusza, widzicie? Ona się ewidentnie rusza co jakiś czas, to nie woda, tylko ona się rusza. I jak nie wykopiecie dostatecznie szybko, ona się lubi zanurzyć, ale zaznaczę ją sobie tutaj. A ja sobie to zaznaczyłem już kiedyś, zobaczcie. Grzbiet potwora. Straszny biom, bardzo straszny. Nie, nie podoba mi się niesamowicie. Nawet nie to, że jest trudny, po prostu jest... Nie wiem, no jest... Ach, nie podoba mi się. <laughs> Może faktycznie jest trudny. To jest porównywalne do tego, jak w Dark Soulsach było... Był ten trujący taki, kurczę, etap, gdzie nie można było chodzić po wodzie. To, to jest... Może faktycznie po prostu jest trudny i dlatego mnie drażni. Ten blok też mnie interesuje i te kurcze...
rzeczy z niego potem. Dobra, full focus, szukamy, kurczę, e, tej cholernej jaskini. Teraz myślę, że ją znajdziemy. Nie wiem, czuję w kościach, że jakimś cudem coś przeoczyłem. Ale one raczej powinny być widoczne jakoś, te dungeony, co nie? W sensie tak, tamte poznaliśmy od razu, czym się jedzą i jak wyglądają, te w sensie na zewnątrz. Bo wydaje mi się, że z tymi też nie powinniśmy mieć problemu w rozpoznaniu. Powinny być jakieś takie krypty, groty, nie wiem, jakieś takie wejście powinno być przede wszystkim. Nawet jeżeli to będzie drzewo, to powinno być jakieś zaokrąglone wejście. Coś mam! Tu się chyba przywołuje bonmasa, ty, co jest? Ty, co jest? Bez kitu. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Powoli, bo coś dziwnego znalazłem. Okej, dobra, muszę to wchłonąć, tylko oczywiście kondycja w tej grze to jest beka bez odpoczynku. Ja pier... Ładuj się ty pasku, mam najlepsze żarcie. Ile kur... tu jest? Ty, czy tu jest boss? Bo teraz naprawdę już zacząłem kwestionować mocno to. Dawaj, dawaj, ładuj. Okej, okej. Jeszcze kilka ich zostało. Dobra, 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 no spokojnie, spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie. Nic w pośpiechu. Co to było? Tak? Nie wiem. Okej, tam jeszcze jest Draugr. I to jeszcze kurczę nas w gwiazdce. Uuu, dostał hita, sto czterdzieści. Kumplu. Ja w szoku, ale ty chyba bardziej, co? Dobra, nara. Dobra, co to jest? Bo znaleźliśmy coś naprawdę, naprawdę interesującego. Ojoj, oj, dużo czytałem. Dawno temu świat Valheim zamieszkiwały rasy dumnych, szlachetnych ludzi. Budowali sięgające chmur wieże, kopali głęboko pod ziemią w poszukiwaniu metali szlachetnych. Jednak ich duma doprowadziła ich do zguby. Rzucili wyzwanie samym bogom, wyruszyli na wojnę z e, Asami oraz Wanami. E, Okej, która zakończyła się ich samotną porażką. Wielki Odyn zrównał z ziemią ich miasta, a za, a za sprawą Lokiego ich kopalnie strawił ogień. Potężny Thor zburzył ich wieżę, a Freya e, zasiała na ich polach słone łzy. Teraz zniknęli na setki lat, nikt już nie śpiewał o ich wyczynach, a ziemia zagarnęła ich miasta. I to nie jest dungeon, rozumiem, to jakiś taki ołtarzyk, ja tu sobie zaznaczę. Ołtarz Draugrów. Kurczę, czyli no nie ma dungeona na moich bagnach, słuchajcie, no bardzo bym chciał, bardzo chciałem to dzisiaj zrobić, ale dużo lataniny było, znaleźliśmy jakiś ołtarz. To też jest na swój sposób ciekawe, bo dużo walki, umówmy się. O, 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 ale tego licza sobie zabijemy, bo będzie bardzo dużo worków z krwią z niego. No come on! Wytrzymam.
To do czego ja mam strzelać niby? Okej, dostał. I może po prostu w kolejnym odcinku udamy się na e, mróz, żeby zobaczyć, co tam jest, czy w ogóle damy radę z tym, co mamy. I tyle, a teraz sobie odpuszczę i po prostu jeszcze przebiegnę tutaj wzdłuż. Zobaczymy, może znajdę jeszcze jakieś bagna. Najwyżej wam to tak przetnę, żeby dla was to nie było mega długo. No ja tutaj latam tak ze srogie dwie godziny, myślę. Dobra, idę szukać dalej. Jak coś, to do was po prostu wrócę. Ja mówię, ja to tak na pewno przemontuję, żebyście mieli coś ciekawego. Na pewno będzie dzisiaj się nazywał odcinek Wyprawa na bagna, no bo umówmy się, no mamy mnóstwo rzeczy z bagien. Mamy oset, mamy y, worki krwi, mamy właściwie wszystko, co chcieliśmy, włącznie z... Ojej. Włącznie z oczywiście nasionami marchwi, którą możemy sobie zasadzić. Więc bosko! By człowiek by progresował szybciej, gdyby grał oczywiście w większej gromadzie ludzi, ale no ja sobie postawiłem na cel, żeby zrobić tę grę solo. Wiem, że ona do łatwych nie należy, ale ja lubię wyzwania, ok? A od czasu Dark Soulsa trójki nie miałem takiego wyzwania, a tutaj kurczę... Po prostu lubię się pomęczyć w takich grach, ok? Więc ja sobie będę robił swoje. O, cześć. Co tam u ciebie, mordo? Nie, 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 nie krępuj się. Już wychodzę. <laughs> Pewnie, normalne lochy od razu znajduję. Na bagnach? O ty byku, na co ty liczysz, byku? I więcej rdzeni, i więcej monet. Pewnie, że tak. Rubinki. To zawsze w cenie. U, to był długi dungeon, ale kurde, sto pięćdziesiąt siedem złota, szesnaście bursztynów. Ja pierdzielę, jaki drop. pięć rdzeni po raz kolejny, ale no, to był już długi i rozległy. O kurde, mam kolejny. <laughs> O nie. No dobra, wchodzimy. Golda nigdy za mało. <laughs> Cześć, słuchajcie, jesteśmy już z powrotem w grze. Trochę minęło, ale zobaczcie, zwiedziłem sobie, tylko czekajcie, odejdę. E, zwiedziłem sobie całą tę wyspę praktycznie. Tu jest tylko taki kraniec zimowy, ale to jest małe raczej. Tu nigdzie nie było przy krawędzi e, bagien. Te bagna są za małe, Inki mówi, więc będziemy musieli znaleźć jakiś nowy, prawdopodobnie biom cały. Tu sobie raczej odpuszczę tę wyspę ze starcem, bo raczej tego tam nie będzie. E, prędzej uderzymy tak, że gdzieś z tego brzegu podpłyniemy sobie w dół i będziemy szukali nowego biomu tam. Do czego nam są potrzebne bagna może? O, przede wszystkim są nam potrzebne do tego, żeby zdobyć żelazo, żeby w ogóle wykuwać e, srebro, które jest znowu na zimie, do której chcemy się udać, więc zanim zdobędziemy to wszystko, to to jest trochę bez sensu iść na zimę, co nie? On właśnie wymógł tego cholernego bagna i tych lochów. Więc e, jeszcze wam pokażę tylko, ile zebrałem, żeby potem nie było, że znowu przeklikałem za dużo na offline.
Przede wszystkim mam bardzo dużo tych kruszców. Znowu mamy dwa tysiące z hakiem złota, więc come on. Nie wiem, kiedy ja to wydam wszystko. Kolejne dziesięć rdzeni, więc to też jest po prostu <laughs> porąbana ilość już tego. E, grzybów znowu żeśmy nazbierali mnóstwo, ale to tam są pierdoły. Mamy marchewki, więc ja zaraz się zajmę e, tym, żeby to posadzić wszystko, jakoś porobić. Mamy też oset, mamy mnóstwo jagód, więc zaraz jeszcze pójdę na poszukiwania malin. Tylko się tu trochę z tym posegreguję e, i ogarnę, ok? Upiekę sobie mięso, porobię kiełbasy, porobię te mikstury na odporność i wtedy będziemy mogli sobie na spokojnie e, wrócić, jak już będę miał po prostu te lochy na bagnach, bo myślę, że sobie teraz pogram na offline. Ja z tego, co już tutaj było, wam pewnie zmontuję odcinek, więc mam nadzieję, że wam się podobała ta walka z tymi draugami, e, obrona tej wioski i to wszystko. A tak jak mówię, jak znajdę loch, albo będzie jakaś ciekawsza wyprawa, to wam to po prostu zmontuję i zobaczymy się w kolejnym odcinku, bo teraz koniecznie muszę znaleźć te cholerne lochy. Znaczy i tak będę musiał spróbować, nie? Potrzebujesz rozpalić ogień. Nie mam kurde drewna? Co jest? O Jezu, poczekaj, bo znowu mam atak.
Mówisz...
W sensie nie atak serca, tylko mnie biją w grze.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Czekaj, Franie, bo znowu ma atak.
Mam atak w raju.
Weź się prozu podgłośnij.
Poczekaj zaraz, bo ja, ja nagrywam, wiesz, jak coś.
No bo ty nagrywasz.
Ale to na spokojnie, nic się nie dzieje. Znowu draugry, no kurde. Gro. Kochaj mnie, jeszcze się nie wyspałem. Dajcie mi się położyć do łóżeczka. O, mówię ci, że coś jest... Znaczy, gra mi chce powiedzieć, żebym szedł na te cholerne bagna, wiesz?
Chyba tak.
Fajnie jakby z niego wypadło żelazo po prostu, byłoby prościej.
Próbował walczyć, o. Więc ja to tak widziałem, jak ten, jak go goniło.
Wow, wow, ja pier... przestraszyłem. I... Nie, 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 nie. Klepią mnie, idę się wyspać, chłopie. Jest ci mokro, no nie wierzę.
Mokro.
Nie wierzę, gościu.
<laughs>
Nagrywam jak coś, myszko, nie, proszę nie teraz.
Usłyszała, że mokro, to od razu przyszło.
Dobra. O tu. O?
A teraz to cię w dupie mają.
<laughs> A wiem, po co tu przyszedłem, dobra, po te oczy z krasnoluda, dokładnie. Taka wichura jeszcze zerwała jak zwykle na odcinek, głośna jak cholera. Dobra, dzień dobry. Teraz tak, przede wszystkim kiełbasa, ilości sztuk osiem, dzięki mordo. Baza miodu pitnego, odporność na mróz, a odporność na truciznę. Węgiel i ogonniksy, okej, czyli możemy sobie zrobić też. Baza miodu pitnego, odporność na mróz, fermentacja, okej, czy to się tu fermentuje? S, no narzędzie rolnicze do uprawy gleby, okej. Czyli spulchniacz. No dobra, czyli następny cel to jest tak, wyprawa po maliny. <laughs> Po prostu zaczynałem od zabijania trolli, kończę na kurwa zbieraniu malin. Okej, dobra, cześć widzowie. <laughs> Siedzimy po nocy, znalazłem coś takiego. Pytam Inkiego, Inki zdziwiony. Ty, Draug Elite. A to nie jest Dung?
No.
Wygląda jak dung.
No, no spróbuj.
Śm- A to jest pod wodą.
<laughs>
Śmierdzi jak dung. Wygląda jak dung. No o, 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 o. Nie, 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 pijaweczku, nie, nie, nie. Poczekaj. Kurde. Jak tu podmyję. Dobra, bo ja będę zaraz w dupie, poczekaj. Dobra, czyli to było fajne, ale to nie jest to. Okej. Podgłosiłem się, żebyście mnie słyszeli i się zesrało z dźwiękiem na Discordzie. Znaczy na tym, na O B S-ie.
Mm.
Chyba faktycznie wsiadam na statek i płynę gdzieś, no bo co ja mam zrobić?
Mm. Odbij sobie gdzieś w lewo czy w prawo, gdzie tam wiesz, ci wygodniej będzie i płyń. No bo to jest, to się różni, nie? Zależy od pomieszczeń i tak dalej, więc mówię, ty pewnie wejdziesz i od razu będziesz miał dwieście żelaza.
<laughs> Nie, no chyba nie.
No to właśnie patrzę na to, ile masz tych czerwonych gówien. <laughs>
<laughs> No to, że ja dużo, dużo farmiłem, to okej, ale no.
Cztery staki pełne.
Nie, zobaczcie, tu mam takie przygotowania teraz pod fermentowanie.
No.
Właśnie, fermentowanie! Bo ja wróciłem teraz z wyprawy.
Mm.
O! Ło! Ło, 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 mam!
No.
Miód pitny odporności na mróz. A, skraftuję kolejne. Właśnie! Mam miodek przy sobie? Dobra, mam drewno, mam to młotek teraz. Cyk. A tworzenie ula kolejnego. To jest to. Teraz musimy ogarnąć sobie kilof. Odporność na trucizny, ogon niksy, oset, węgiel. Dobra, czyli węgla będziemy potrzebowali dużo. W porządku, ja tu sobie walczę z przepalarami. Gdzieś na razie położę, to się chociaż przepali węgiel. Yy, dostawiłem drugą przepalarę na węgiel drzewny, bo brakuje mi węgla mocno. Teraz jeszcze jak weszła ta cała fermentarka i tak dalej, no to trzeba naprawdę tego węgla dużo. No dobra, mam piętnaście brązu. Mówisz, że potrzebuję kilof i potrzebuję spulchniacza. Idealnie piętnaście. Ej, idealnie wyliczone zostało to. Okej, dobra. No to trzeba cisnąć teraz nowe te rzeczy. Eee, dobra, no mamy marchewki, więc będę spulchniał ziemię, potem sadził marchewki. Dobra, to ja na razie kończę nagrywanie, idziemy sobie obejrzeć poprzednie odcinki z Inkim. A do was wracam za moment, jak będziemy tam siać yy, marchewy po prostu. <laughs> Cześć, z tej strony Prozu, słuchajcie, robię wam na test troszkę dłuższy odcinek, dwudziestominutowy. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy pasują wam dłuższe odcinki z Valheim. Wtedy będę mógł wam trochę więcej z moich wypraw i przygód pokazać, ponieważ dla was te odcinki teraz trwają dalej kilkanaście minut, a dla mnie to już jest kilka godzin nagrywek, po trzy, po cztery, więc naprawdę w ciągu tych trzech, czterech godzin dużo się wydarza, a dużo ścinam. Dajcie mi znać, jak czujecie. Dzięki za oglądanie. W następnym odcinku płyniemy na ogromną odległość, znajdujemy trzeciego bossa, idziemy na zimę, zabijamy smoki i wiele, wiele innych rzeczy. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco, zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu, napisz kiełbasa, jeżeli dotarłeś bądź dotarłaś do końca. Cześć!